Zgodnie z prawem, z kodeksem pracy i jego przepisami wykonawczymi, kobietom w ciąży i w okresie po ciąży przysługują szczególne prawa. Odnoszą się one jednak tylko do kobiet, które zatrudnione są na podstawie umowy o pracę, a nie na przykład umowy o dzieło, zlecenia czy prowadzących własną działalność gospodarczą. Mimo tej ochrony pracujące przyszłe mamy niechętnie informują pracodawcę o swojej ciąży. Ukrywają to albo przekładają rozmowę z szefem do ostatniej chwili.
Kwestia związana z ciążą wywołuje u kobiet świadczących pracę wiele problemów i obaw związanych z tym, w szczególności w zakresie poinformowania pracodawcy o fakcie ciąży. Winna to jednak zrobić jak najprędzej z chwilą wzięcia informacji o tej sytuacji, oczywiście dokumentując to stosownym zaświadczeniem lekarskim, a ma to znaczenie na trzech płaszczyznach. Po pierwsze, kobieta taka nie może być zatrudniona w porze nocnej, nie może być zatrudniona w godzinach nadliczbowych, nie może być delegowana poza miejsce pracy, chyba że wyrazi na to zgodę. Nie może świadczyć pracy w warunkach niebezpiecznych i stwarzających zagrożenia dla jej zdrowia. Drugi aspekt to przepisy chroniące kobietę w ciąży przed rozwiązaniem z nią umowy o pracę, gwarantujące trwałość stosunku pracy. I trzecia okoliczność, jeżeli kobieta w ciąży zachoruje i przebywa na zwolnieniu lekarskim, przepisy gwarantują jej prawo do wynagrodzenia w wysokości stu procent świadczenia, czyli tak jak gdyby wykonywała pracę. W przeciwieństwie do zwolnienia lekarskiego z przyczyn zdrowotnych innych niż ciąża, gdzie to świadczenie wypłacane jest w wysokości osiemdziesiąt procent. Natomiast istotne jest to, aby pamiętać, że wraz z zaświadczeniem o niezdolności do pracy wydanym przez lekarza, czyli tym popularnym L cztery, konieczne jest również przedłożenie dla pracodawcy zaświadczenia o tym, że kobieta jest w ciąży.
Powszechnie wiadomo, że kobiecie w ciąży nie można wypowiedzieć umowy o pracę.
Formalne e, objęcie kobiety ochroną w okresie ciąży wymaga poparcia tego stosownym zaświadczeniem lekarskim. E, Szczególna ochrona przysługuje kobiecie w ciąży już od początku tej ciąży i wiąże się ona w szczególności z uprawnieniem związanym z trwałością stosunku pracy i z ochroną przed wypowiadaniem umów o pracę. Dotyczy to wszystkich umów o pracę z wyjątkiem umowy o pracę zawartej na okres próbny trwający krócej niż miesiąc. Konsekwencją tego jest sytuacja, w której wręczenie przez pracodawcę wypowiedzenia pracownicy w okresie ciąży skutkuje jego bezskutecznością tak naprawdę, czyli nieważnością i zapewnieniem pracownicy możliwości kontynuowania dalszego stosunku pracy. Istotne również w W zakresie ochrony trwałości stosunku pracy jest to, iż kobieta w okresie ciąży nie może pracować w porze nocnej, nie może pracować w godzinach nadliczbowych, pracodawca nie może delegować jej poza miejsce pracy, chyba że sama wyrazi na to zgodę. Jeżeli pracownica pracuje w systemie zmianowym, pracodawca ma obowiązek zapewnić jej pracę w porze dziennej w systemie ośmiogodzinnym. Jeżeli nie ma możliwości zapewnienia takiej pracy, powinien delegować ją do pracy na innym stanowisku, a w sytuacji, kiedy nie ma możliwości zapewnienia jej pracy na innym stanowisku, winien zwolnić ją z obowiązku świadczenia pracy z zachowaniem prawa do wynagrodzenia. Co jest istotne, te wszystkie uprawnienia tutaj wskazane dotyczą umów o pracę, natomiast nie dotyczą pracownic w ciąży, które świadczą pracę na podstawie umów zlecenia bądź umów o dzieło.
Istnieją wyjątkowe przypadki, w których kobiecie w ciąży można wypowiedzieć umowę o pracę lub ją rozwiązać bez wypowiedzenia.
Możliwość wypowiedzenia umowy o pracę kobiecie w ciąży dotyczy sytuacji, w której kobieta jest zatrudniona na umowę o pracę na okres próbny trwający krócej niż miesiąc, bądź też w sytuacji, w której zachodzą podstawy do rozwiązania umowy o pracę z pracownikiem z przyczyn jego dotyczących, czyli tak zwane z winy pracownika. W takiej sytuacji kobieta w ciąży, która, co do której zaistniały przesłanki uzasadniające rozwiązanie z nią umowy o pracę, może utracić to zatrudnienie, z tym, że jeżeli jest ona członkiem zakładowej organizacji związkowej i związek zawodowy objął ją ochroną, pracodawca jest zobowiązany uzyskać zgodę zakładowej organizacji związkowej na rozwiązanie z nią umowy o pracę. Przyczynami, które stanowią podstawę do rozwiązania umowy o pracę z pracownikiem z jego winy, jest ciężkie naruszenie podstawowych obowiązków pracowniczych, popełnienie w czasie trwania stosunku pracy przestępstwa, które uniemożliwia dalsze zatrudnienie pracownika na dotychczasowym stanowisku, a popełnienie tego przestępstwa jest oczywiste bądź stwierdzone prawomocnym wyrokiem, bądź też zawinione przez taką pracownicę w ciąży utrata uprawnień koniecznych do wykonywania pracy na danym stanowisku. Kolejną okolicznością, która ma związek z rozwiązaniem umowy o pracę z pracownicą w okresie ciąży, jest sytuacja związana z upadłością bądź likwidacją pracodawcy. W takiej sytuacji, jeżeli pracownica jest członkiem zakładowej organizacji związkowej bądź i, i zakładowa organizacja związkowa objęła ją swoją ochroną, pracodawca obowiązany jest uzyskać zgodę zakładowej organizacji związkowej na rozwiązanie z nią umowy o pracę i z tą zakładową organizacją związkową ustalić termin rozwiązania tej umowy o pracę. Czyli w przypadku upadłości i likwidacji zakładu pracy możliwość rozwiązania umowy o pracę dotyczy tylko wypowiedzenia.
Zgodnie z przepisami prawa kobiety w ciąży nie mogą być zatrudniane w porze nocnej ani w godzinach nadliczbowych.
Zasadniczo kobieta w ciąży nie powinna wykonywać prac, które są zabronione jako prace wymienione dla kobiet w rozporządzeniu.
Dotyczy to również prac wykonywanych w porze nocnej, w godzinach nadliczbowych i prac w przypadku delegacji pracownicy poza miejsce zakładu pracy, chyba że wyraziła na to zgodę. Pracodawca w momencie, w którym powziął wiedzę o tym, iż pracownica jest w ciąży, ma obowiązek zapewnić jej pracę w warunkach niezagrażających jej życiu i zdrowiu. Ma obowiązek zapewnić jej pracę tylko w porze dziennej, jeżeli u danego pracodawcy obowiązuje zmianowy system czasu pracy. Jeżeli nie ma możliwości zapewnienia jej pracy w, na dotychczasowym stanowisku w porze dziennej, ma obowiązek przenieść ją do innej pracy. Jeżeli nie ma możliwości zapewnienia jej pracy na innym stanowisku, ma zobowiązany jest zwolnić ją z obowiązku świadczenia pracy z zachowaniem prawa do wynagrodzenia w pełnej wysokości.
Pracodawca jest również zobowiązany do zmiany obowiązków lub warunków pracy w sytuacji, kiedy lekarz stwierdza przeciwwskazania do wykonywania dotychczasowej pracy.
W przypadku stwierdzenia przez lekarza prowadzącego kobietę w ciąży przeciwwskazań do wykonywania pracy na dotychczasowym stanowisku winien wydać stosowne zaświadczenie, które pracownica zobowiązana jest przedłożyć pracodawcy, a on w oparciu o to zaświadczenie zobowiązany jest dostosować warunki pracy na stanowisku pracy dla danej pracownicy do sytuacji, która nie stwarza zagrożenia dla jej zdrowia i bezpieczeństwa. W sytuacji, kiedy nie ma możliwości zapewnienia pracy i stworzenia takich warunków, nie ma możliwości skrócenia czasu pracy, bądź takie skrócenie jest niemożliwe lub niecelowe, bądź przeniesienie pracownicy na inne stanowisko pracy jest niemożliwe, pracodawca zwalnia pracownicę z obowiązku świadczenia pracy z zachowaniem prawa do wynagrodzenia.